Cześć! Gabor z tej strony, a to jest gra pod tytułem Go Home Annie. Idź do domu, Anka, okej. <laughs> Idź do domu, Ania. To jest gra o S C P, tak? To jest gra horrorowa o S C P. To jest demo tej gry. Dostępne za darmo do pobrania na Steamie. Będziecie mieli link w opisie. Nagrywałem już już gaborowaty link w opisie. Bez zbędnego gadania lecimy play demo. Zobaczymy, o co tu chodzi. Gra się zapowiada dobrze, ma rozbudowane ustawienia graficzne. Na zdjęciach wygląda fajnie. No i jest grą o S C P, jakby ja wspieram takie projekty, bo lubię. Ała, ała, ała. Jezu, jak to ładnie wygląda. Okej, wizualnie jest klasa. Jakby... To jest jeden... A, w ogóle... Trochę klatkuje. Mam nadzieję, że jak minie cutscenka, to będę mógł to zmienić. Przepraszam za klatkowanie, coś musiałem zrypać w ustawieniach. Ale jest klasa, póki co tak... No dobra, no widzę, że są problemy w trzymaniu... W animacjach i w trzymaniu kierownicy, ale wizualnie, graficznie jest ładnie. Ech. Dobra, zaciągnięty ręczny, jakieś śmieszne autko. Taki trochę mój Peugeot vibe. Dobra, o, to tylko na w cutscence. A nie, poczekajcie, wy na O B S-ie też macie. Yy, te. Ty, co jest w ogóle? Nie zapisało mi w ogóle ustawień. O Jezu. To szybciutko to ogarniemy. No. Nie no, wy macie straszne flagi tym. Full screen mogę dać też. A ten? Przechwytywanie gry jakbym dał. Cyk. Gra chyba się trochę nie lubi. Ze mną. Nie ma tu F P S locka. A jakbym włączył D L S S-a na performance? Okej. Na D L S S na performance ratuje. <laughs> Siema! Jest to bardzo ładna gra przede wszystkim, warto to odnotować. Jest, o kurde, nie no. It's locked, but I could pry it open with something. No to trzeba łom potrzeba. Jest ładne autko z Unii Europejskiej. Niestety nie wiem, co to za kraj. Autko, no taka wizualnie może mi się nie podoba, ono jest brudne, czy takie pordzewiałe. Mam jakiś small tape. Ty dobra, póki co wygląda ładnie. Jakby, wow, póki co looks good. Jest jakiś ten. Cut something. Naprawdę, nie no, nie lubię, jak główna postać jest traktowana jak debil. A bo tu jest traktowana jak debil. Zamknięto od środka.
No bo, no jakby nie można otworzyć kartonu, bo jest mocna taśma. Serio? Naprawdę? <laughs> Mordo wiertara. Cement, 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 cement. Jest jakaś aparatura. Kurde, jakby wow. Egzamin. O proszę, flip it over. O kurde. Dobra, tylko mogę to jakoś tak... Trochę dziwnie to wrzuciłem. Bo tak, kurde, ogólnie to tu jest siekiera, która by mogła na przykład posłużyć. No dobra, no wysypałem z tego rzeczy. A ta siekiera, wychodzę z założenia, że ta siekiera nie jest dobrą siekierą. To też jest zamknięte, kucać można. No dobra, to serio tu nie ma nic? Nie wypadło nic z tego, tego? Tak trochę do dupa, bo tu chyba chodziło o to, że wypadło, tylko jest zbugowana chyba flip it over, no to flipnąłem. No właśnie, tam w sensie, może z drugiej strony się uda. O właśnie, mam, dobra, take. Mam box cutter, więc będę mógł przeciąć boxa. Cyk. Dobra, jest fajny system ekwipunku, use. Examine, jakaś giga kamera. Optical zoom ultra clear. jeden osiem! To R G Play musi to zobaczyć. jeden osiem tu jest, no on chciał chyba taką kamerę. Take. Jest psiur na kamerze. Dalmatyńczyk. Okej. I coś się... Kurde. O kurde, jaki vibe w ogóle. Okej, mam latarkę w tym. Jaki vibe w ogóle. I hand mini V X tapes. No dobra. Śmieszne ogólnie. Kurde. Co, jak słyszę psa? Co to za dźwięk? Czy wy słyszycie? A, bo tu niby jest pies. To chyba tym S C P-kiem jest ta kamera. No bo według tej kamery... A, i jak ja się na to patrzę, to się coś... Oj! Co do chuja pana? Ty, ale nie pieskowi, kurwa. Ktoś go obdarł ze skóry w ogóle i zajebał łomem. Ja pierdolę. Dobra, czyli ogólnie tematem gry jest to, że na realnym świecie się coś nie dzieje. Jak spojrzę na to kamerą, to się zacznie dziać. Mamy łom. Dobra, weszliśmy do środka jakoś. Takie powalone, ale póki co gierka jest kurde klawa. Naprawdę, for real, wow. Wow, wow, wow.
Jesteśmy inside. Taki kurde, co Resident z pierwszej osoby z vibe'em S C P. Rewolwer, czemu nie mogę tego wziąć? I am not touching that, może pacyfista nam się trafił. Psiu. A, można tego zrobić. Dobra, ciul. Tu coś wierci. No nie, no to już wolę, żeby to wierciło, niż żeby ten. Niż żeby być bez światła. Jednak lubię mieć oświetlone wszystko. Chyba, że trzeba będzie. A, dobra, coś będę musiał wyłączyć te korki i po to potem pójść. Są zagadki logiczne. Kurde, no gierka jest póki co klawa. Zobaczymy, czy coś przez mikrofon będzie, przez kamerę będzie widzieć czegoś, czego nie ma naprawdę. To jest ważne dosyć mocno. Taki trochę słaby punkt widzenia ta kamera. Ale poradzimy sobie, to pewnie zamknięte. A nie. Można iść do reszty domu. Dobra, ta gra w ogóle ma technologię D L S S-a. Bardzo lubię tą technologię. Dobra. Okej, zaczyna coś klatkować. Mam nadzieję, że F P S będzie dobrze, bo klatkuje na komputerze za osiemnaście tysięcy złotych. Okej, no szum jest inny na kamerze, nie wiem, czy to celowy zabieg. A wiecie co? Obczajmy najpierw tam na dole, bo mam wrażenie, że to trochę pominęliśmy. Wyłączmy korki. Włączmy latarkę. Q examine. No dobra, mamy kasetę jakąś. Okej. Coś jest na, na górze, to są krajobrazy. No, pewnie będę musiał spojrzeć. Okej, zakrwawiona łazienka. No, mają problem z animacjami tutaj, mają totalnie problem z, z animacjami. A włączmy może korki, czy gra już nie pozwoli mi włączyć korków? Pozwoli mi, zajebiście. Gierka jest póki co ultra ciekawa, like, chcę grać dalej, jest Jezusek. Są gruszki, można... Take fruit. Nie mogę tego też wysypać? No, tu jest jakaś statuetka jeszcze. Małpa myśliciela. Monkey statue. O, tu jest coś napisane. To the cleverest. Dobra, mam sześćset pięć, sześć pięć zero jest napisane. Kurde, nie no, gierka jest wow, póki co. Jest wow. Jest giga wow. Jest jakaś ta... O Jezu, co to jest, kurwa? Lamb's head. Lamb to była jakaś zwierzyna, jakaś sarna, co nie? Był jakiś jelenik jakiś chyba, lamb. Albo kozioł? Kozioł? O Jezu. Dobra.
Okej, tu się coś zrobiło. Something's wrong. No, no tu są drzwi, a tu jest Jezusek. Ale śmieszny w ogóle dźwięk. A, to trzeba będzie... Kurde, tu było takie... Dobra, już wszystko wiem. Czy ja mogę jeszcze gdzieś tutaj przejść, tak żebym sobie sprawdził zasięg z patrzenia? Dobra, nie. Już wszystko wiem. Yy, potrzebuję otworzyć tą kasetę. Watch. Dobra, żeby to było otwarte, to musi być tak. O tak, dobra. I środ- na środku musi być ten. O, teraz. I teraz będzie git działać. Teraz będziemy mogli wejść do środka. I pod zlewem jest kafelka. Lamp to owca. Dobra, dziękuję. Dobra. Działa. I tu już jest hardkorowo chyba. No jest wszędzie barszcz. Wszędzie jest barszcz. No, czy tu jest coś ciekawego? Jest kle... Clear tooth. Okej, clear teeth. Dobra, no jest grubo ogólnie. I mamy trzecią kasetę. Test stake. Otwórzmy to. Mamy jakiś kluczyk też. Co? Ty, ale mózgojeb. Dobra, lecimy. Ale w ogóle, wow, ale vibe! Że się kafelki dobudowują. Okej. Gdzieś idziemy. Coś mnie goni? Nie. Ale vibe w ogóle. Jaki w ogóle zarąbisty pomysł. W Skyrimie był taki moment, w takim wymiarze de- daedrycznym. I mamy kolejną kasetę. Girl. Okay, jakaś gra na telewizorze. Tak, i babka, babce odpierdala. No dobra. Gierka ma troszeczkę problem z optymalizacją. W sensie, no ja gram na najwyższych ustawieniach, mimo wszystko mam powyżej sześćdziesięciu F P S ów i na D L S S-ie na, na performance, ale no uważam, że nie tak to powinno wyglądać. Ale no ciut, to moja opinia. Na pewno gra wygląda dobrze i póki co jak na demo jest super, jakby porównując to do innych gierek jest wow. A wzięliśmy też jakiś klucz, czyli gdzieś możemy pójść teraz, I guess. Tu się otworzyło. No dobrze. Nie wiem, czy to jest, czym jest te zero pięć zero. No ale dobra, no zobaczymy jakby. Chodźmy na górę. Tu jakby mnie prowadzi gra. Okej, to jest to miejsce. Jest jakiś winyl. Jazz Hits nineteen sixteen. Weźmy sobie Jazz Hits. Jakiś game cartridge. Tu będzie można pewnie zagrać na cartridge'u, okej. Tutaj, o tutaj. <coughs> No siema. Jakiś kawał mięcha, no dobra, no. Wysuszenie mięsa to jeszcze nie jest zbrodnia wojenna. To jest jakiś zegar. No dobra, zagadka z kategorii trzeba będzie ustawić jakąś tą godzinę. Można winyle odpalać. To jest kolejna gra. Secret. Okej. A mogę to wziąć? Mogę. Można winyl puścić, za chwilę puścimy. Ta latareczka. Kolejne winyle. Nie, nie wiem jakie w sumie tu są. Examine. To nie wiem jaki jest winyl i ten jeszcze sobie examine me. Relax Collection. No dobra. Tam była baba w aparacie? jeden osiem cztery to jest kolejna rzecz. Jakiś kolejny kodzik. A jest faktycznie, siema. No się coś zmaterializuje się? Chyba something is wrong po prostu. Ten winyl coś tu powinno lecieć. No, pojedźmy po pierwszym winylu. Może teraz zadziała. Nie, to nie jest ten winyl. Z tym zegarkiem coś będzie ciężkiego, kurde. Eee, z tym winylem spróbujmy. Dobra. To też nie to. Dobra, i dawajmy ostatni zielony winyl. Coś tu jeszcze trzeba, kurde, zrobić. Zdejmijmy te winyle póki co. Ten zegar trzeba na jakiś, kurde... Hmm. Na jakąś konkretną godzinę trzeba ten zegar ustawić i za bardzo nie wiem na jaką. Dobra, ogarnij te kartridże. Tu można sobie pograć. Są dwie gierki. No dobra. D- Dyg? No dobra, no to... Ta gierka chyba rozwalona. pięćset in jeden, no w sumie czego się dziwić takimi te, te grami takimi. Sick, Sick Rick, dokładnie. Może później to będzie potrzebne? No nie wiem, mam pewien problem. Watch. No dobra. Tu się gra w jakąś grę. Tu jest laska faktycznie. O Jezu, jest, faktycznie jest zegar. To jest jedenasta trzydzieści. Czekaj, to w ten sposób. O, tak. I teraz przyja... Czekajcie, na początku spróbujemy bez winylów. Nie, dobra, musi być jakiś winyl jednak. Dobra, od końca lećmy.
Nie. Nie ten winyl. Ten spróbujmy. A tu coś jest napisane. Bridgestone Pride. Nie, nie też nie ten winyl. Jakiś debil jestem, kurde. Ten winyl? No nie. A dobrze tu to? Pokaż mi jeszcze raz to. To to było. Watch. <coughs> A jeszcze chyba może jakaś gra musi być włączona na przykład na tym. No, jedenasta trzydzieści. Dobra. Może faktycznie to jest jeszcze kwestia włączenia jakiejś gry. Siema Zwolczak. Dobra, to odwalimy ten Rick, Brick Rigs, czy jak tam się, się nazywa. I teraz spróbujmy. Nie. Spróbujmy teraz kombinacji z innymi winylami. Kurde, jaka jest ta gra przekminiona, jakie te zagadki nie są takie proste. Tylko póki co się nie przestraszyłem jeszcze. To jest taki problem. Cyk. O! Kurde, myślałem, że siądzie, bo już taki mocny szum się robił. Dobra, spróbujmy zmień mi... Nie wiem, o jaki to jest S C P, po prostu S C P. Pewnie ta kamera jest podmiotem. <laughs> Tak mi się wydaje, jakbym miał obstawiać. Yy, ta, pięćset jeden, odpalmy. Dobra. Teraz? Nie. Jak teraz te winyle wszystkie pozmieniam i to nie zadziała, to będzie problem. Bo może mi trochę zabraknąć pomysłów. Dobra, też nie. The last one. Nie, no coś jest nie tak. Godzina to jest dobra. Jakbym czegoś pominął, czegoś. Hmm. jeden osiem cztery. O, właśnie. Tu jest. Cyk. Taint Fate. Jakaś kurde ta była. Jeszcze w tym wszystkim. Taint Fate. To jest ta gierka? Tak, to jest ta gierka, A K A Doom. Dobra, i teraz kładźmy winyla. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Ten winyl? Tak. O mygy!
No!
Czemu nie?
Not here.
<laughs> No dobra.
Leave! Leave me alone!
Leave. No dobra. No dobra. Leave the house. Z przyjemnością tylko winyl wezmę. A, winyl się zepsuł. Dobra. I... Nie trąb, frajerze. Czekaj, wezmę te wszystkie rzeczy swoje. Znaczy swoje w cudzysłowie. Jest tu, będzie otwarte? Będzie otwarte, dobra.
Taka powalona gierka ogólnie, w sensie zabawna, póki co turbo zabarwa. Zabawna. Okej, okay, jest cutscenka. Ale śmiesznie się póki co czuję. Zobaczymy później, o jakim to było S C P, bo nawet nie mam pojęcia. W sumie teraz se wpiszę. Może to była ta tytułowa Ani, okej. Coś się stało. Spadły mi F P S-y, moi drodzy. To nie jest, nie dzieje się często. O, klasa D. O, jest w koncu coś S C P. A, amnestyki mi dali, no dobra. A, jestem jakąś klasą D po prostu. The Replication Division. Ale powalone w ogóle, ale fajny vibik, w sensie... Podoba mi się. Bardzo pozytywnie zaskakuje ta gierka. No dobra, testują mnie po prostu. No tak. No dobra, idę. No dobra, wiem gdzie. O różnych S C P-kach. Tak, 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 o różnych. To jest ta furka moja śmieszna? Nie, to jest jakiś wanik. Wszystko dzieje się na terenie Unii Europejskiej, ciekawe. Hejka.
The intercom in the middle of the hangar. It's on the raised platform next to the control panel.
No. Niech to.
S C P R nine two three seven reenactment test seven nine completed by Class D subordinate number
No dobra. No hejka, szkoda, że nie ma tych polskich napisów.
Request restoration of reenactment scene by cleanup crew.
Okej, czyli coś z kamerą było nie tak. Czy ja zabiłem tego pieska? No ogólnie no ja nie jestem taki wrażliwy na krzywdę piesków. Niektórzy są wrażliwi na krzywdę piesków, więc moją opcją byłoby, że co tu się do jasnego chuja dzieje. Wow, tym się zajmuje. Wow. Wow. No dobra, postaram się. Continue, lecimy. O, będzie mnie pytać. Okej, no dobra. Lecimy na wywiad.
What did you encounter?
No taką, jakiś dziwny ocean. No jakieś autorskie są te S C P-ki, jakiś ocean dziwny.
Huh. Yeah? Yeah, and in the ocean you found?
No dostałem, tam była właśnie ta, a white table, nothing. No była ta, czemu? Nie widzę powodu, żeby ich kłamać.
Great. Now, when you reached the attic and set everything up like in the video, what happened?
Eee, no powiedziała mi, żebym się pierdolił i zniknęła.
Huh. Huh. Okay. I find that highly unlikely, and that concludes our interview.
No dobra, spoko mordziaty.
Place the subordinate, drop the items you acquired during testing into the duffel bag next to the exit doors.
Ale potężne jest to demo póki co.
After that, you may continue testing.
Okej, czyli kolejne. Gdzie są wyjście? <laughs> Ja bym se wyszedł.
Behind you, in the corner of the hangar, big red doors, red light chamber.
Okej, są jakieś zamazane te...
Just go do the thing. And remember, there is no replication division.
W ogóle czemu są pozamazane kredyty? End. Tam są, tam jest wyjście, tak zapowiada, to gra podpowiada. Programming. Ja, bo to się demo kończy, zakładam. Am I right? Or what? News. Locked.
Place the items acquired during testing into the duffel bag next to the exit doors.
A, że do torby, dobra. Cyk. I nie mam nic pewnie. No właśnie. Teraz mogę wyjść. Okej, i co teraz? What's now? Ale ultra ciekawa gierka, okej. Jest coś dalej.
Uh, all right, D-Class number three five four six.
Ale spry...
Back to another round in the house.
E! I know this man!
Our biggest and most complex S C P replica.
Ja doskonale wiem, kto to jest.
You did great, but I, I gotta run.
<laughs>
Great work, and keep on, uh, keeping on. Yeah.
My doskonale wiemy, kto to był. Wisiorek zdradził. Plus śmiesznie był oświetlony wisiorek. I śmieszny w ogóle głos był. I tu jest jakaś w ogóle drugi chamber, jakiś kolejny S C P do testowania. Ale go przetestujemy w kolejnym odcinku, jeżeli będziecie chętni. Ja bardzo chętnie nagram kolejny film z tego dema. Mam nadzieję, że jeszcze trochę tego demka zostało, bo naprawdę mega fajnie mi się w to gra. Wy decydujecie, czy gramy kolejny odcinek. Jeżeli tak, jeżeli wam się spodobał, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, link do gry w opisie, link do Twitcha, na którym to było nagrywane, również w opisie, gra jest darmowa na Steamie. Do następnego, widzowie, i pamiętajcie, że to zależy od was. Yo, yo, yo. Cześć.